Witajcie kochani, dzisiaj środa, czyli Lectio Divina z psalmów. Dzisiaj jakby trzecia część tego psalmu osiemnastego, bo tak jak wspominałem, to on jest bardzo długi. Od razu wam wspomnę, że w sobotę nie będzie Lectio Diviny z Ewangelii, ponieważ jestem w trasie. Ale no to zajmijmy się tym, czym mamy się dzisiaj zająć. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, uwielbiam Cię. Dziękuję Ci, że wciąż wspomagasz nas. Dziękuję Ci, że Ty uczysz nas modlić się, a wtedy, kiedy my nie umimy, sam nas wspomagasz. Ave Maria, w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Lectio Divina, część pierwsza, czyli lekcjo, czytanie. On daje moim nogom rączość nóg łani i stawia mnie na wyżynach. On ćwiczy moje ręce do bitwy, a ramiona do napinania spiżowego łuku. Dajesz mi tarczę Twą dla ocalenia i wspiera mnie Twoja prawica, a Twoja troskliwość czyni mnie wielkim. Wydłużasz mi kroki na drodze i stopy moje się nie chwieją. Ścigam mych wrogów i dopadam, a nie wracam, póki nie zginą. Starłem ich, nie mogli się podnieść, upadli pod moje stopy. Mocą mnie przepasujesz do bitwy, sprawiasz, że przeciwnicy gną się pode mną. Zmuszasz wrogów moich do ucieczki, a wytracasz tych, co mnie nienawidzą. Wołają, lecz nie ma wybawcy. Do Pana, lecz im nie odpowiada. Jak proch na wietrze ich rozrzucę, zdepczę jak błoto uliczne. Ty mnie ocalasz od buntów ludu, ustanawiasz mnie głową narodów. Służy mi lud, którego nie znałem, są mi posłuszni na pierwsze wezwanie. Cudzoziemcy mi schlebiają, cudzoziemcy bledną, z drżeniem wychodzą ze swoich warowni. Niech żyje Pan, moja skała, niech będzie błogosławiona. Niech będzie wywyższony Bóg, mój Zbawca, Bóg, który zapewnia mi pomstę i poddaje mi narody. Wybawia mnie od nieprzyjaciół, wynosi nad moich wrogów i uwalnia od gwałtownika. Przeto będę Cię, o Panie, chwalił wśród narodów i będę wysławiał Twoje imię. Tyś zwycięstwa wielkie dał królowi i Twemu pomazańcowi okazałeś łaskę, Dawidowi i jego potomstwu na wieki. Amen. Druga część Lectio Divina, czyli medytacja, poproszenie Ducha Świętego, aby wskazał, jaki fragment ma dzisiaj do mnie przemówić. Co Duch Święty chce powiedzieć do mnie poprzez te słowa psalmu.
Powiem wam, że dzisiaj poruszyły mnie te słowa. Ścigam mych wrogów i dopadam, a nie wracam, póki nie zginą. Starłem ich, nie mogli się podnieść, upadli pod moje stopy. I powiem wam, że ten Duch Święty właśnie przemówił do mnie właśnie w tych słowach, tak rozważam je, że to nie wcale, wcale to nie chodzi w tym psalmie, w tych słowach o ludzi, bo najprościej by było wytłumaczyć się, że Bóg mi dał moc, żebym starł się z ludźmi, z jakimiś moimi nieprzyjaciółmi. A myślę, że Duch Święty właśnie chce mi powiedzieć w tych słowach, że starłem ich, ścigam mych wrogów i dopadam, a nie wracam, póki nie zginą. I tak myślę, że te słowa są też odnośnie grzechów i nałogów, ponieważ wiadomo, że najlepszą drogą do nieba jest miłość do Boga i bliźniego, więc dlatego myślę, że mogę skreślić od razu nienawiść do nieprzyjaciół, tym samym jak Pan Jezus sam powiedział, żebyście miłowali waszych nieprzyjaciół. Więc tak jak wspomniałem wcześniej, te słowa mi się bardziej kojarzą z walką z, ze złymi nałogami, z grzechami. I to właśnie mnie jakoś pociesza, że Pan Bóg właśnie mi mówi, że nie wracam, póki nie zginą. Starłem ich, nie mogli się podnieść, ponieważ Pan Bóg mi wspomaga pokonać te grzechy, słabości, abym szedł dalej z łaską Bożą. Więc teraz trzecia część Lectio Diviny, Oratio. Panie Boże, uwielbiam Cię, dziękuję Ci, że Ty sam dajesz nam siły i że jeśli szatan nas atakuje, to tym bardziej wspomagasz nas, abyśmy pokonali go, aby nasze pokusy nie zwiodły, tylko abyśmy się umacniali w dobrym. Dziękuję Ci za to. I przebacz, że czasami upadam, że czasami szukam swoich dróg i wtedy upadam. No i czwarta część Lectio Divina, czyli kontemplacjo. Kontemplacjo, czyli właśnie w takiej ciszy, w spokoju, zwrócenie uwagi na to, co Bóg chce przemówić do mnie, a nie co ja do Niego. Czyli taka jakby odpowiedź. I na zakończenie podziękowanie. Panie Boże, dziękuję Ci za Twoje słowo. Dziękuję Wam, jak Wam się podoba, to przekazujcie dalej, lajkujcie. No i czekam na Wasze komentarze. W szczególności może teraz piszcie w komentarzach, jakie Was słowa w tych psalmach yy, jakoś poruszyły. To by było bardzo ciekawe i dla mnie, i dla Was dzielenie się Słowem Bożym, dzieleniem się tym doświadczeniem Lectio Divina. Więc Ave Maria.